Pójdziemy sobie teraz do Bartka. Tam zobaczycie, a raczej poznacie człowieka, który spędza 300 dni w roku podczas lotów. Nie tylko lotów, ale pracuje jako inżynier wyścigowy, rajdowy. Zna tak naprawdę wszystkie tory w Europie, wszystkie tory w Polsce i mam nadzieję, że uda się z nim zamienić kilka słów. Bartek Rubczewski, bo o nim mowa, pochodzi z Olsztyna i jest niesamowitym człowiekiem. Cześć Bartku! Masz sekundkę? Słuchajcie, to jest Bartek. Poznaliśmy się w zeszłym roku również na tych targach.
Tak jest.
Bartek reprezentuje tutaj firmę Samsona, skrzynię biegów, zawieszenia, wszystko to co najlepsze. Bartku, jak się rozpoczęła twoja przygoda z motosportem? Bo to jest dosyć ciekawe. Pracujesz jako inżynier wyścigowy. Jesteś człowiekiem, który jest przesiąknięty od A do Z tą inżynierią, o których marzy wiele osób. Jak to się wszystko rozpoczęło?
No na pewno dawno.
Dawno, nie widać po tobie.
No nie widać, no ale na pewno dawno.
Motosport konserwuje.
Myślę, że ze 20 lat temu.
Wow, aż tyle. No ale dzięki temu zebrałeś doświadczenia i tak jak wspomniałem, 300 dni w roku przebywasz poza domem, poza Polską.
Aż tyle. No to chyba, że mam nadzieję, że żona nie będzie oglądała, bo 300 dni to te. Słabo brzmi, ale realistycznie.
No ale tak jest, no tak jest. Jeśli pracujesz jako inżynier wyścigowy, bardzo dużo podróżujesz.
No niestety u nas w kraju jest deficyt motorsportu na jakimś takim poziomie, żeby dało się robić to w domu, no.
Z tego wyżyć, tak?
Tak to niestety wygląda, dlatego
W związku z czym latasz? Możemy powiedzieć, dla jakich firm pracujesz?
pracuję dla różnych zespołów wyścigowych z różnymi samochodami.
Nie, ale bardziej, no właśnie.
GT3, jakieś Open, wyścigi, rajdówki R5, WRC.
Le Mans?
Le Mans sam, tak, Endurance.
O, endurance bardziej.
Le Mans 24 godziny jeszcze nie, ale to jest kwestia też czasu będzie.
Okej. Jakie najciekawsze samochody miałeś okazję inżynierować, nazwijmy to tak, bo wiemy, że zajmujesz się elektroniką, wiemy również, że zajmujesz się mechaniką. Taki najciekawszy przypadek, o którym mógłbyś opowiedzieć.
Myślę, że najciekawszy przypadek taki, co widzieliśmy razem w zeszłym roku, który mieliśmy tutaj, a la Mustang.
Mustang do Endurance. Mustang, coś co miało tylko body z Mustanga.
Samochód na bazie V8 Supercar z Australii. To chyba jest najfajniejszy z racji tego, że jesteśmy w stanie tam zrobić wszystko. W sensie jest to samochód fabryczny, ale mamy dostęp do wszystkiego. Więc tam jest skomplikowana kontrola trakcji ABS i różne dziwne wodotryski, typu chłodzenie kierowcy i coś takiego. To myślę, że jest najciekawszy samochód.
No samochód, tak naprawdę coś, co to jest bolid, który ma na sobie konstrukcję samochodu, tak to mniej więcej trzeba ująć.
No, nawet nie tylko konstrukcję, co parę plastików, które wyglądają jak samochód, a reszta jest konstrukcja.
Skorupkę. Parę plastików karbonowych.
Tak, drogich plastików.
Z rajdówek obsługujesz S2000, obsługiwałeś również WRC, jak to?
Tak, teraz najwięcej R5, no bo to jest najpopularniejsza, że tak powiem, dla customer użytkowników, dla klientów zewnętrznych to jest samochody R5, ale WRC też jest fajne. Zaczynałem w sumie na takim wyższym poziomie z technologii z Super 2000, które były fajne, ale ich już teraz nie ma praktycznie.
Czyli RS 2000 wygasła.
R5, tak, wygasło, zastąpiły je samochody R5 i z tymi mam dużo wspólnego z Fordami, ze Skodami, z Citroenami, z Hyundaiami, praktycznie wszystkimi samochodami, a z WRC no to mam klienta, który korzysta z najnowszej Fiesty WRC i to też jest na pewno ciekawa sprawa.
Co zrobić, żeby działać na takim poziomie jak ty? Wiele osób marzy, wiesz, kończąc Politechnikę, marzysz o tym, żeby pracować jako inżynier, najlepiej wyścigowy, rajdowy.
No właśnie zacząć coś robić, a nie tylko marzyć.
No właśnie, czyli, ale jaki był taki pierwszy krok?
Ale się nie bać i coś robić.
Czyli co, wysyłasz CV? Jak to wygląda?
Nie myślę, że w tym sporcie to nie działa na takiej zasadzie, no.
Nie. No właśnie, no to jak to działa? Bo wiesz, wszyscy mówią, żeby...
Kontakty ludzi, trzeba właśnie być tu, trzeba być gdzieś indziej, w Köln.
Czyli jeździmy i poznajemy ludzi i przede wszystkim komunikujemy się w języku angielskim, prawda?
Dokładnie. Ewentualnie francuskim, ale to jest dużo bardziej skomplikowane.
Okej, no z Francji...
Angielski jest trochę bardziej przystępny i no na pewno, no ale to trzeba być i jeździć i rozmawiać i poznawać ludzi i wtedy ludzie ciebie gdzieś rekomendują, rozmawiasz z innymi ludźmi, tak jak my się znamy, tu się znamy, tu się znamy i to na tej zasadzie to działa.
Już wtedy się to rozprzestrzenia.
No.
Okej, czyli na początku trzeba wykonać ten pierwszy, najtrudniejszy
Trzeba gdzieś mieć trochę szczęścia, żeby ktoś ci dał jakieś szanse, żeby się, bo tak jak nic nie umiesz na początku, no to
szansę, tak? No ale słuchaj, jeśli nic nie umiesz, to powinien stworzyć coś, co będzie twoją rekomendacją jednocześnie, tak? No tak myślę, że może...
tak, albo zacząć po prostu mieć tak jak ja w moim przypadku na przykład Martina Samsona, który, że zaczęliśmy z elektroniką do skrzyni biegów i tak naprawdę to na takim poza fabrykami tego nie było.
Mhm.
Myśmy z tym zaczęli, bo nie baliśmy się zacząć.
Pewnie.
Martina miała tyle...
Tak jak ECU Master 10 lat temu.
No dokładnie, no.
EQ Master, mówiąc bardziej po polsku.
Jakbyś się zastanawiał, no to bez sensu, nie?
To jest to czyste szaleństwo, nie?
Ale jak się okazuje po paru latach, jesteś tu, jesteś razem z... Coswortha tu nie ma, Ecumaster tu jest, no.
No, <laughs> zgadza się, zgadza się.
No tak jest, no.
Z kolei często mniejsze firmy też powodują to, że można się dalej przebić. Nie, bo jest lepszy.
No oczywiście jesteś bardziej, możesz być bardziej jakby elastyczny pod klienta, znaleźć sobie jakąś niszę na rynku.
Elastyczne, a nie pod...
Tak jak samochody do driftu na przykład w przypadku Ecumastera, tak? Pewnie jest to jakieś coś, co ci pozwala ruszyć do przodu, zarobić jakieś pieniążki, które możesz wydać w jakieś inwestycje, development i możesz wtedy pójść gdzieś indziej.
Dokładnie. Jasne. A tu nawet nie chodzi o to, że gdzieś indziej, ale no rozwój, wiemy.
Znaczy w sensie, no rozszerzać się, tak? Zakres swojej działalności, także myślę, że to, ale trzeba bywać, no.
Jasne, trzeba bywać, trzeba działać to przede wszystkim i się nie bać, a później to już samo idzie.
Tak jest i się nie bać. No i później idzie, no jakoś tam idzie.
Jak to się mówią, napędza się jak kula śnieżna.
Samoistnie, no dokładnie, no. Sam to widzisz po sobie, tak?
Jasne. Co byś polecił młodym ludziom, którzy chcieliby rozpocząć karierę w motosporcie, niekoniecznie od strony rajdowej, racingowej, bo na to trzeba mieć pieniądze w tych czasach. Kiedyś to sponsorzy kładli pieniądze, a teraz <coughs> one były bardzo dawno temu.
No ale to ja nie pamiętam takich czasów, myślę, że to...
Ale każdy ma w głowie mit, że wow, mam sponsora, to mam za co jeździć. No powiedzieliśmy, żeby się nie bać, ale co byś polecił takim młodym ludziom Jak się wgryźć w ten cały motorsport?
Dziś trzeba znaleźć sobie, nie bać się, rozmawiać, pytać, bo to od pytań się w sumie dużo zaczyna. Im więcej wiesz, tym możesz więcej zapytać, ale jak ktoś wie, o co pytasz, to możesz zacząć z tym kimś rozmawiać. No i próbować, no. Jak nie tu, to tam, no.
Próbować. Jasne, jasne.
Jak nie tu, to tam.
Jak w sprzedaży, nie ma się co zrażać, jeśli nie sprzedaliśmy 10 osobom, możemy sprzedać 11, więc dokładnie, dokładnie.
W 11 może sprzedaż 15 sztuk, to zarobić na to.
Czyli najważniejsze to działać i robić swoją pracę jak najlepiej.
Wierzyć w siebie, nie bać się i próbować. No jak będziemy siedzieć w domu i wysyłać CV mailem, to obawiam się, że to nic z tego nie będzie.
To nie tak działa. To nie ta branża.
No jak będziesz tu i tam, no to jest szansa, że ktoś cię zauważy, że coś się nauczysz, próbując gdzieś się dostać i jakoś to będzie.
Okej. Okej, super, bardzo ci dziękuję. To był Bartek, który tak naprawdę więcej go nie ma w Polsce niż jest, ale dzięki temu jest.
No teraz też jesteśmy w Niemczech.
Jesteśmy w Niemczech dokładnie. Dzięki śliczne, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji tudzież lajku.
Dzięki.
Do zobaczenia, cześć, hej.